No cześć, witajcie na kolejnej części Skarbów ze złomowiska. Tym razem może zaczniemy od drobnych narzędzi i przejdziemy potem do coraz większych rzeczy. A więc tak. Znalazłem odrobinkę mosiądzu, miedzi. To było w cenie złomu żelaznego, więc w sumie czemu by nie wziąć. Potem i tak się sprzeda to na złom z powrotem. Trafił się, trafiło się takie piękne okucie. Prawdopodobnie jakiś uchwyt od szafki. Widać, że stary, prawdopodobnie miedziany. Oczywiście srebrne styki na miedzianych i mosiężnych podkładkach. Dwie srebrzone łyżeczki. To jest mosiądz srebrzony, a to jest srebrzona stal. Ta druga jest niestety w kiepskim stanie. Ta mosiężna jest całkiem przyzwoita. Jest warta kilka złotych. Mamy tutaj klucz trzynastkę. Klucz rowerowy, całkiem ładny, Z Z R, takie ma bicie. Dwa pilniki, jeden pilnik, ten mniejszy to Stihl. Większy też ma jakieś oznaczenie, ale jakoś się na nim nie skupiałem. Dodatkowo klucze piętnaście czternaście oraz dziewiętnaście dwadzieścia jeden w bardzo dobrym stanie. Troszkę obrdzewiałe, ale to tylko dlatego, że były na wodzie, w wodzie prawdopodobnie. E, troszkę to wszystko przeszlifowałem, bo niektóre z narzędzi były dość mocno e, obrośnięte rdzą. Tutaj mam na przykład ściągacz do izolacji. Praktycznie nowy. Też tylko trochę wybrudzony. Klucz nie jest zbyt solidny, ale do drobnych rzeczy wystarczy. Tutaj jest dziewiętnastka z biciami K Z P T z tej strony oraz R W P A z tej strony. Klucz dwadzieścia cztery dwadzieścia siedem Super Steel W F R z D D R-u. trzydzieści dwa trzydzieści sześć, całkiem fajny klucz, solidny. Bardzo duży klucz nastawny. Tutaj mamy jego oznaczenia. Dwa cale Mufe, Ause, Patente, D R G M. Jeżeli wiecie, co to za klucz konkretnie, no to dajcie znać. Tutaj troszkę był zerwany gwint, ale spokojnie działa. No i największa rzecz, którą udało mi się znaleźć. Całkiem dobry przekaźnik.
Za całość zapłaciłem dokładnie czterdzieści siedem, przepraszam, dwadzieścia siedem złotych. Także cena tego wszystkiego myślę, że jest naprawdę fajna. Jeżeli chodzi o samą wartość przekaźnika, to co najmniej dwie stówki. A jeżeli chodzi o resztę narzędzi, zobaczymy. Ok. Także to była całość tego, co udało mi się tym razem znaleźć. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i oglądania kolejnych filmów, które pojawią się na kanale. Do zobaczenia, cześć!